Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, na który chyba wiele z Was bardzo czekało, a mianowicie jest to filmik o rozświetlaczu rms Beauty, którego bardzo, bardzo pokochałam, jak już na pewno wiecie. I od tego czasu, odkąd go mam, noszę go właśnie non-stop, więc będzie to taka krótka recenzja. Myślę, że krótka, bo ileż można <laughs> mówić o produkcie, który się po prostu pokochało, więc nie chcę się powtarzać i mówić, że jest świetny, że jest rewelacyjny, no, ale jest naprawdę cudowny. To jest rozświetlacz, którego ja szukałam. Więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem i chcę Wam tutaj też pokazać, jak ja go nakładam, jak on właśnie wygląda na twarzy, bo teraz go właśnie nie nałożyłam, więc będziecie miały okazję zobaczyć, jak to wygląda przed i po i w trakcie oczywiście nakładania, jak on się sprawdza, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Więc na początek może kilka szczegółów. To jest, tak jak mówię, firma rms Beauty, stworzona przez makijażystkę, która ze względów zdrowotnych sama chciała stworzyć właśnie linię kosmetyków naturalną, która nie jest szkodliwa, ponieważ tam robiła kiedyś jakieś ze względu na jakieś tam choroby badania i od razu jak zobaczyła swoje wyniki, ile tam jest tego wszystkiego, tej chemii, właśnie tych ciężkich metali, od razu została zapytana, czy pracuje właśnie w branży kosmetycznej i była bardzo zdziwiona właśnie, że tyle złych rzeczy z kosmetyków może przejść do tych produktów. No i właśnie chciała stworzyć jak najbardziej naturalne produkty i faktycznie jej cała ta linia bazuje właśnie na olejach. Praktycznie te składy są takie same, tylko różnią się na pewno, no oczywiście barwnikami, żeby uzyskać różny kolor. Ja też miałam próbkę tego słynnego podkładu Uncover Up. On sprawdził się, jeśli chodzi o kolor, naprawdę fantastycznie, bo fajny jest żółty, miałam odcień i 11 i 22, ale wybrałam podkład Kjaer Weis, ponieważ ten RMS był dla mnie troszeczkę zbyt tłusty, ale być może też ja go chyba nie próbowałam nakładać solo na buzię, bo wydaje mi się, że właśnie ponieważ to jest taki bardzo tłusty podkład, Kjaer Weis też jest takim kremowym, tłustszym, ale troszeczkę mniej. Wydaje mi się, że te produkty RMS właśnie najlepiej wyglądają na twarzy, tak myślę, bo nie miałam okazji właśnie wypróbować, bo ja, tak jak mówię, próbka była niewielka. Wydaje mi się, że tak naprawdę nie trzeba niczego nałożyć pod nie, ewentualnie jakieś lekkie serum, bo są właśnie takie tłuste, bardzo odżywcze te produkty, więc jeśli nie lubicie takich produktów już z samej góry, no to myślę, że być może też z tym produktem się nie polubicie, bo to też jest bardzo taki kremowy produkt i właśnie bazuje na trzech głównych składnikach, czyli które powtarzają się właśnie w całej tej linii kosmetyków, czyli właśnie oleju rycynowym, oleju kokosowym oraz wosku pszczelim. I to jest tak naprawdę cały ten produkt. Tak, to tutaj chyba jest ekstrakt rozmarynowy i witamina E i oczywiście jakieś tam mineralne barwniki. I to by był ten produkt. Tutaj mamy go, on przychodzi w ogóle, chyba wszystkie te produkty przychodzą w przezroczystych, szklanych pojemniczkach. Zakrętka jest oczywiście Plastikowa? Nie, metalowa jest. Jest metalowa, a słoiczek jest szklany, tak jak właśnie w tych innych produktach. I tutaj mamy niecałe 5 gramów produktu. On w Ameryce, chyba w Stanach kosztuje 38 dolarów. Na stronie, na której ja zamawiam, podlinkuję Wam na dole, na amazingy, to jest strona z sklepu stacjonarnego z Berlina i oni wysyłają do całej Europy, to tam chyba 38 euro to kosztuje ten produkt. I tu jest podane, że on ma datę ważności w sumie od otwarcia 12 miesięcy. Nie jestem pewna, czy zdążę go zużyć w tym czasie, aczkolwiek stosuję go naprawdę codziennie, bo odkąd go mam, ciężko mi się bez niego obyć, bo uwielbiam po prostu ten blask, który daje. Dla mnie podkład i to, i ja jestem gotowa po prostu do wyjścia. Naprawdę bardzo, bardzo go polubiłam. Strasznie podobają mi się te słoiczki, cały ten koncept firmy, napis, szata graficzna, no naprawdę świetne, świetne produkty. Podejście też samej założycielki też mi się podoba. Ostatnio właśnie dziś czytałam na temat jej produktów do oczu, ponieważ ma też właśnie takie kremowe cienie do powiek, ale one podobno się bardzo zbierają w załamaniu z racji tych olejków. No i ona tam gdzieś właśnie czytałam, że napisała właśnie, jak temu zaradzić. Ona mówiła, no, że no oczywiście niczym nie smarować, ewentualnie przypudrować powiekę. Chyba za bazami za bardzo nie jest, no bo też są w końcu chemiczne. I ona mówiła właśnie, że no lepiej jest mieć tłuste powieki i taki produkt sobie nałożyć, że trzeba go bardzo dobrze wprasować i ewentualnie w ciągu dnia sobie paluszkiem troszeczkę jeszcze przetrzeć, bo w końcu to jest naturalny produkt, który nam nie zaszkodzi, a w późniejszym wieku będziemy wdzięczni za to, że mamy tłuste powieki i właśnie mniej zmarszczek dzięki temu, a właśnie, że nie nakładamy chemii. I coś w tym jest właśnie, że zgadzam się też z tym, jakoś tak pomału idę w tym kierunku, że ja jeszcze mam bazę i te cienie, a teraz rozmawiam zupełnie o czymś innym. Nie wiem, czy chcecie w ogóle o tym słyszeć, bo miało być o rozświetlaczu. Ajaj, cała ja. W każdym razie podoba mi się ten kierunek, bo faktycznie coś w tym jest, że naturalne produkty zauważyłam też z tym, jak i też z tym podkładem, który ja stosuję i właśnie pragnę też mieć, jak skończę moje mineralne róże, pragnę też mieć właśnie jakiś albo ten, albo z Kjaer Weis jakiś róż, że te produkty tak fajnie się w ciągu dnia reaplikuje, że też chyba nie miałabym problemu z racji tego też, że mój ulubiony makijaż to jest mono <laughs> makijaż, czyli jeden cień na powiekę, że chyba nie miałabym problemu sobie palcem nakładać w ciągu dnia, czy przecierać w razie czego, gdyby się zbijał. Nie wiem, jeszcze nie próbowałam tych produktów, więc jeśli wy próbowałyście, no to napiszcie mi koniecznie, jak się u Was sprawdza. I teraz dobra, rozmawiamy o rozświetlaczu, bo się rozgadałam za bardzo, więc <laughs> tak jak mówiłam, jest to kremowy produkt, więc jeśli Wy za takimi nie przepadacie, to prawdopodobnie ten produkt też Wam się nie spodoba, aczkolwiek efekt jest naprawdę obłędny. Dla mnie jest po prostu, to jest idealny rozświetlacz, naprawdę. Dawno, dawno takiego szukałam. Nie ma tutaj w ogóle żadnych drobinek. Jak widać, on jest bardzo tłusty, może Wam przybliżę. Kolor jest bardzo ciekawy, bo to nie jest ani taki biały, ani nie jest złoty. Zastanawiałam się, jak ten kolor najlepiej Wam określić, bo to naprawdę nie jest łatwe.
Jedyne, co mi przyszło do głowy, to jest rozbita perła. Tak sobie wyobrażam właśnie perłę, prawdziwą perłę, która właśnie, nie wiem, została tam zmielona <laughs> i że właśnie dokładnie tak się mieni. To jest coś pięknego. Mam nadzieję, że widzicie, że nie ma tutaj drobinek. Zaraz Wam nałożę na palec i zobaczycie, jaki to jest produkt właśnie błyszczący. Nie ma naprawdę żadnych drobinek tutaj. Przepięknie się mieni, tworzy taką taflę i zależnie od tego, jak chcemy, w jakiej ilości stosować, może być albo bardzo, bardzo widoczny, albo właśnie taki bardziej subtelny, w zależności od tego, co kto preferuje, bo tym produktem naprawdę możemy <laughs> stworzyć albo naturalny efekt, albo bardziej delikatny. Postaram się Wam pokazać właśnie, jak to wygląda w delikatniejszej wersji i w tej takiej mocniejszej, bo tutaj mam troszeczkę utrudnione warunki, ponieważ ja mieszkam na samej górze i tutaj nic mi nie przysłania okna i ja tutaj zauważyłam, że na filmikach zwykle kamera przez to też bardziej kontrastuje. To, co ma być jasne, jest jeszcze jaśniejsze, mocniejsze, a to, co jest ciemne, jak na przykład tutaj moje włosy, to są jeszcze ciemniejsze też w kamerze. Ale tak jak mówię, tutaj mam bardzo dużo naturalnego światła. I coś chciałam powiedzieć przed chwilą i się zagubiłam. <laughs> Aha, i dlatego ja też na przykład nie nakładam, już kiedyś nakładałam też tutaj wzdłuż nosa jakieś tam rozświetlacze, teraz tego nie robię, z racji tego też, że moja cera się zmieniła i ja zwykle się tutaj w strefie tej i tak błyszczę niemiłosiernie, a na filmikach nawet pomimo, że przypudrowuję strefę T, to i tak widać, jakbym nałożyła gdzieś tutaj na nos jakiś rozświetlacz, bo tak właśnie odbija to naturalne światło. Więc mam nadzieję, że jak zaraz się do Was przybliżę, że będziecie mogły zobaczyć, jak ten produkt wygląda z bliska. Więc może po prostu zacznę chyba. Aha, co jeszcze chciałam powiedzieć. Na początku, gdy go nakładamy, przez to, że on jest kremowy, to na przykład mogą nam się tutaj włosy do niego troszeczkę poprzyczepiać, ale to nie jest nic strasznego. W ciągu dnia nie zauważyłam, że nie wiem, idę z małą na spacer i patrzę w lusterko, czy wracam do domu, a tutaj mam nagle gdzieś włosy poprzyklejane i chodzę z czymś takim <laughs> dziwnym na twarzy. Nie, tak nie jest. On właśnie na początku, póki jest świeży, póki te olejki się jeszcze tak nie wchłoną w naszą skórę, to właśnie włosy mogą się przykleić, więc dobrze jest tutaj mieć te włosy po prostu za uszami czy związane, ale to też nie jest jakiś mega straszne, nie wiem, to nie jest aż takiej ilości, tylko wolę to powiedzieć, że właśnie na początku takie coś może mieć miejsce, później nie, później jak te olejki się wchłoną, to się bardzo ładnie trzyma i nie zauważyłam, żeby coś tam się przyklejało mi nieprzyjemnie do buzi. Trzyma się też naprawdę świetnie. Zauważyłam, że kremowe produkty naprawdę dobrze współpracują ze skórą i myślę, że też nie tylko z moją, że ogólnie właśnie takie kremowe rzeczy bardzo fajnie mieszają się z naszym sebum, odżywiają też poniekąd naszą cerę.
Ona też właśnie pisze o swoich produktach, że jej produkty to tak naprawdę jest pielęgnacja z kolorem, przez to, że właśnie wszystkie produkty dosłownie bazują na tych właśnie trzech rzeczach, czyli oleju rycynowym, kokosowym i wosku pszczelim, więc tak naprawdę nie trzeba za wiele kłaść na twarz. Aha, i jeszcze zanim zapomnę, ten produkt świetnie współpracuje nawet z pudrami. Ja specjalnie przypudrowałam sobie też kiedyś tutaj kości policzkowe i nałożyłam ten produkt, zupełnie nic się nie działo, nie było żadnego śladu i tak idealnie się rozkładał, więc naprawdę duży, duży plus, bo kiedyś pamiętam, miałam ten słynny, był słynny High Beam, ja miałam Moonbeam marki Benefit i to była po prostu tragedia. On nawet nie na pudrze, bo nie nakładałam tutaj pudru, zwykle się tutaj, w sumie nigdy się tutaj nie pudruje, ale korektor nałożony na przykład tutaj gdzieś sprawiał, że ten Benefit się po prostu maział jak guma po korektorze i po podkładzie, to było coś strasznego. Więc dobra, rozgadałam się znowu troszkę chyba za długo, więc podejdę bliżej. Mam tutaj swoje lusterko, więc będę się patrzyła w lusterko, jak mi to wychodzi. <laughs> Więc dobra, no tak widzicie, wyglądają moje kości policzkowe przed, bez nałożenia rozświetlacza. Tak jak mówiłam, światło tutaj z góry dosyć dużo i tak odbija z tego co widzę, ale efekt no jest widoczny, <laughs> więc nabieram, ja sobie zwykle nabieram tam którymś palcem, w sumie to dla mnie nie ma znaczenia którym. Teraz akurat środkowym, <laughs> nie wiem czemu, ale on się naprawdę, mi najlepiej się nakłada palcem i już myślę, że widać dobrze, jak on działa. Na twarzy ja tutaj mam tylko podkład mam też tutaj pod oczami, a tak to mam tutaj troszeczkę bronzera i różu, tak to tutaj nie mam nic. I kładę go po prostu na kość policzkową i wystarczy tyle. I myślę, że różnica do tej strony jest widoczna. I zwykle nabieram jeszcze odrobinkę i kładę zawsze na łuk brwiowy, tutaj pod łuk brwiowy, bo bardzo ładnie odbija światło. Mam nadzieję, że to też będzie dobrze widać. Odrobinę możemy oczywiście dać sobie tutaj wewnętrzny kącik, ale to już może zrobię małym paluszkiem. O, nie mogę Wam zasłonić, bo to będzie bez sensu. Zrobię może drugą stronę i na drugiej stronie robię to samo. Ten produkt naprawdę jest 2 sekundy i po prostu wszystko jest gotowe. I tak robię to samo, po prostu wklepuję tutaj na kość policzkową. A tu włosy muszę zebrać, bo mam tutaj krótsze właśnie z tej odrastającej grzywki i one mi tutaj wchodzą.
No jak widać, ja przynajmniej to <laughs> widzę w lusterku, no, że światło naprawdę ten produkt odbija rewelacyjnie, po prostu cudownie. Nie ma tutaj naprawdę żadnych drobinek, jest idealna tafla i ten efekt naprawdę można świetnie stopniować. I czasami nakładam jeszcze też tutaj nad górną wargą. Pokażę Wam, żebyście od razu widziały, jak to wtedy ewentualnie wygląda. Teraz troszeczkę trudniej, bo przed szminką, <laughs> więc troszeczkę mi pewnie, troszeczkę będę miała na szmince, ale to nic. Ważne, żebyście widziały, o co chodzi. Dobra, więc to jest taki, no na żywo naprawdę nie wiem, jak to kamera teraz pokaże, ale to jest naprawdę bardzo subtelny efekt takiej lekko mokrej, wilgotnej skóry, jakbyśmy w tym miejscu po prostu nałożyły troszeczkę jakiegoś olejku. Dołożę może jeszcze jedną warstwę, to zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Jeśli jesteście fankami mocniejszego efektu. To teraz dokładam drugą warstwę. Naprawdę idealnie się z tym produktem współpracują też przepięknie. Tutaj na przykład mam róż mineralny, który jest pudrowy i nic a nic się tutaj nie dzieje, nic się nie zbiera, nic się jakoś nie wałkuje, nie ściera, po prostu naprawdę to jest rozświetlacz, jakiego całe życie szukałam, jest idealny. I to by było na tyle. Tak to wygląda. Więc mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, ale <laughs> ja tam widzę w kamerze mega błysk. Zaraz zobaczę, jak to będzie wyglądało na żywo. No tak jak mówię, zużycie, ja go mam już teraz kilka tygodni. Zużycie jest niewielkie. Tak jak mówiłam, stosuję go praktycznie codziennie, więc nie wiem, czy zdążę go zużyć w 12 miesięcy, ale wydaje mi się, że po tych 12 miesiącach on się nie zepsuje tak szybko. Ja go nie trzymam gdzieś na słońcu, tylko zawsze w szafce, w szufladzie. Więc zobaczymy. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, chociaż wątpię, no co można mówić, <laughs> ileż można mówić o rozświetlaczu. I tak ten filmik jest z racji mojego wstępu i mojej gadaniny zbyt długi. Więc jeśli go macie, to jestem ciekawa, czy również tak bardzo go pokochałyście jak ja. Dajcie mi koniecznie znać. Tak jak mówiłam, stronę, na której ja zamówiłam ten produkt, podlinkuję Wam na dole. Oni wysyłają właśnie do całej Europy i można tam też zamówić ten produkt na przykład jako próbkę, dołączyć do innych zamówień lub właśnie zestaw próbkowy, co też jest bardzo fajne. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam cieplutko i żegnam się z Wami do następnego filmiku. Pa!